Witam, więc dokończę ta moja część druga z cyklu Życie za granicą i to skończyłem na tej Anglii, że powrót był z Calais autobusem i powrót do Łodzi, ale po powrocie to jakbym niby to porażka, nie udało się, ale jakoś złapałem smaka na próbę jeszcze raz. Więc minął chyba miesiąc i też było ogłoszenie, że szukają pracy, że poszukiwani pracownicy też w Anglii. Na jakiejś szklarnie, pamiętam, to było. No i mówię, zaryzykuję jeszcze raz. No i tym razem pomyślałem, że przygotuję się lepiej i troszeczkę wycwaniłem się. No, wycwaniłem się, nie autobusem, ale postanowiłem zainwestować trochę w samolot. Chociaż to były koszty wtedy, bo to przypominam, że to rok był 2000, 23 lata temu. No i wykupiłem samolot, tylko tym razem pomyślałem nie bezpośrednio do Londynu, ale przez Holandię, przez Amsterdam. Więc najpierw wylot zrobiłem wszystko w jednym bilecie. Wylot z miejsca tam, gdzie mieszkam, czyli z Łodzi. No, błąd, nie z Łodzi, z Warszawy. No. Z Warszawy bezpośrednio do Amsterdamu. Tam kilka dni w Amsterdamie i z lotniska w Amsterdamie Wylot do Londynu po kilku dniach. Oczywiście też razem z powrotem. No. No i tu były dopiero jajca, no, w tym Londynie, nie? Kurde. No, ta historia dosyć ciekawa, no. No i wszystko pięknie, ładnie. W tym Amsterdamie wylądowałem, żadnych problemów. Tam te 3 dni spędziłem w Amsterdamie. Powłóczyłem się trochę po tym mieście fajnym. I tego. Troszeczkę to drogo wyszło, bo korzystałem z tych nie tak drogich małych pensjonów, hostali, ale i tak na mój budżet w tamtym czasie było dosyć drogo. No. No i co? I był wylot do Londynu. No i jak wylądowałem w Londynie na tym lotnisku, to znowu się zaczęło. No ale tym razem trochę lepiej, nie? Że miałem tłumacza elektronicznego. No i tam wylądowałem i mnie tam, że tam już zauważyłem, że trzepanie, musiałem, kartkę mi taką dali, musiałem napisać na tej kartce adres. Oczywiście wycwaniłem się z tym, że też zarezerwowałem sobie w Londynie telefonicznie jeszcze z Polski hostel, który prowadzili Polacy, więc miałem podkładkę, że no i na tym lotnisku wypisałem te wszystkie, te, gdzie się zatrzymam, na ile i tak dalej, i tak dalej. No i znowu przy tej kontroli kazali mi poczekać. Paszportu mi nie zabierali, no nie, nie. Kazali mi poczekać do wyjaśnienia. No i akurat ten taki dziadek mnie prowadził, pamiętam, i kazał mi poczekać w jednym miejscu. I akurat było tak, że wystarczyło, żebym po prostu w tej poczekalni był przystanek ten autobusowy, co zawozi pasażerów jakby z samolotu dalej na tą poczekalnię do wyjścia. Coś takiego, bo widziałem, tam ludzie stali, przez szybę widziałem. Wystarczyło, żebym tam wyszedł i by śladu po mnie nie było. Normalnie by po prostu, wie, dziadek poszedł po kogoś, no i po prostu by wrócił, a mnie nie ma, ja sobie poszedłem. <laughs> Ale mówię, nie, nic, poczekam. No i poczekałem, no i znowu wzięli mnie do jakiegoś pokoju osobnego.
Następna powtórka z rozrywki z pokoju zeznań. Po co przyleciałem, na co, czy mam pieniądze i tak dalej. Tak jak za tym pierwszym razem. No i się mnie pytali, czy byłem wcześniej w Anglii, nie? No, ja powiedziałem, że nie, bo oficjalnie nie byłem, nie? No. No i oni tam wzięli ten mój paszport, sprawdzili, tam jeszcze pytania X tego typu, po co, na co i dlaczego i w tym sensie. No i później mi powiedział, że ja byłem w Anglii jakiś miesiąc temu, ale ja mówię, to nie, oni nie dało rady ich przekonać, dlatego że sugerowali, że ja byłem w Anglii, a ja mówię, że nie byłem, bo jakbym był, to bym przeszedł normalnie i byście mi pozwolili tam zostać, a nie zostałem, tylko zostałem cofnięty z nie wiadomo jakiego powodu, z takiego waszego widzimisię, ale to wszystko mówiłem po polsku, bo wzięli tłumacza, nawet konsula wzięli. Konsula wzięli z konsulatu w Londynie, że mi to wszystko tłumaczył, nie? No i w końcu też nie było żadnych takich kwestii takich, żebym mógł ich przekonać do mojej decyzji zostania. No i temu konsulowi powiedziałem, że im to wszystko przetłumaczył, co im powiem, nie? I powiedziałem im, że Polaków traktują jakby jakimiś byli, nie wiem, kryminalistami, dyskryminacja, że w ogóle, że no, wszystko mi się ciśnienie podniosło i powiedziałem to, co myślę o nich wszystkich, nie? No, to ze złości wzięli mój paszport, normalnie wzięli mój paszport i taką pieczątkę taką wzięli, taką z tym krzyżem czarnym, wystemplowali, tak, że aż ten, no, że słychać to było w drugim pokoju. Takie walnięcie w stół. A to już czułem, a na pewno ze złości, za jego zawistna angielska mentalność. Taka, że Polak mówi to, co potrafi, to, co myśli, to mu dowalić jeszcze, a niech ma. No to tak mi dowalili i przedziurawili drugą kartkę na wylot, kurde. No, to jest, kurde, inteligencja angielska. Właśnie w tamtym okresie, co pamiętam. No i nic. Z powrotem to miałem ten powrotny, to mnie skubańce <laughs> tej samego dnia, to znaczy w nocy, bo powrót normalnie miałem gdzieś za miesiąc ustawiony w bilecie, nie? Ale nie Nie zrobili tego, tylko tak zakombinowali, że mi zrobili powrotny tej samej nocy. No i w nocy ląduję sobie w Amsterdamie na lotnisku, nie? No i ci Holendrzy w szoku, nie? I tam, bo myśleli, że może jakieś tam narkotyki przewożę w plecaku, czy coś w tym rodzaju. Ale nic, ja mówię, jak chcecie, to sprawdźcie, nie? Mam kartę do bankomatu, mam pieniądze, nie ma problemu, nie? No i tam postawili mi w tym kantorku swoim tam kawę, czy chcę kawę, normalna kultura, bo to już było jakoś druga w nocy, nie? No i Holendrzy zdziwieni i tego. I zadzwonili do tego Londynu i ich zjebali normalnie, nie? <laughs> No, takie to właśnie te właśnie wspomnienia, co pamiętam. No i później na drugi dzień rano mówią jeszcze tak, jak chcesz, to gdzieś tu się weź, rozłóż se śpiwór i śpij na lotnisku normalnie, nie? No i tam na rano jeszcze mnie się pytali, wcześniej mnie się pytali, czy jak tam chcę wracać do Polski, czy zostać w Holandii. Ja mówię, zostaję w Holandii. Aha, dobra, to masz 3 miesiące, możesz tu być, nie? No i kultura, żadnych problemów, nie? No. No i się zwinąłem. Zwinąłem się rano z lotniska. No i postanowiłem szukać jakiejś pracy na szklarniach i pamiętam z tych różnych przewodników, że w tam okolicy Alkmaar, 70 kilometrów od Amsterdamu, tam są jakieś szklarnie. No i tam próbowałem swych sił. No i praktycznie później trochę pod Bredą. No i praktycznie, bo to był okolice już kwietnia, no to tam znalazłem na 3 miesiące taką pracę i tak to wszystko ładnie wyglądało. No i później powrót do Polski i to tak dość sympatycznie się zdarzyło. No wtedy w Polsce jeszcze miałem sytuację taką, niby były problemy takie spraw osobistych, ale niby się tam wszystko wyklarowało, no i jakoś tam to wszystko funkcjonowało. Później Później się dopiero troszeczkę zaczęło psuć, ale to temat na inną historię. Także to właśnie to było to i bo to był, jak wróciłem, to był jakoś okolice września, musiałem wrócić do Polski. No. Ale później się wszystko pozmieniało mi w życiu. No i od tego września wyruszyłem później dalej w dalszą, ale to już na inny temat sprawa, bo to jak wyruszyłem we wrześniu 2000 roku, to już tak się losy potoczyły, że zakotwiczyłem się na 2 lata. No i wtedy wylądowałem w Hiszpanii, ale to opowiem co i jak w następnej części. Na tym kończę. Pozdrawiam i jak Wam się podoba, to dajcie łapę w górę i będzie kontynuowane. Na tym kończę i pozdrawiam. Na razie.